Niech się zryją nam berety, niech się zryją nam berety. Niech się zryją nam berety, niech się zryją nam berety.
Verfluchte Scheiße, das ist ein Skandal!
Führer, Führer.
Ist zu verstanden, to be Führer, das Heustadt ist der Fall. Ich habe zwei, ich habe drei.
<laughs> Ja pierdolę, Adolf, how are you?
No.
Eine Insel mit zwei Bergen und dem tiefen, weiten Meer, mit viel Tunnels und Gleisen und dem Eisenbahnverkehr. Nun, wie mag die Insel heißen? Ringsherum ist schöner Strand. Jeder sollte...
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni Jaracza. Dziś na szybko zrobimy eksperyment. Sprawdzimy, jak smakuje paluszek zanurzony w wódce. Z pewnością w życiu nieraz moczyliście już w herbacie różne rzeczy. Ciastka, paluszki, chrupki i tak dalej. My dziś zrobimy coś hardkorowego i zanurzymy w wódce paluszek. Ale jak się nam zryją berety?
Czekaj, niech się z...
Ja nie chcę mieć zrytego beretu.
Niech się zryją nam berety. Niech się zryją nam berety.
Niech się zryją nam berety.
Niech się zryją nam berety.
Niech się zryją nam berety.
Fantastische Deutsche! Deutschstelle du bestanden voll. Wir haben Polen, wir haben euch.
Ja pierdolę. Wcielony Adolf.
Führer przy przeszłym wcieleniu.
Patrz na moje wideo.
Do naszego eksperymentu wykorzystamy paluszki znanej firmy z Krakowa, podejrzewam. Yy, tak, wszyscy wiemy, o co chodzi. Paluszek mamy już w dłoni. Wódka, jakiej użyjemy do eksperymentu, również Wam jest prawdopodobnie znana, skoro oglądacie nasz kanał. Dlatego też mamy wszystko, czego potrzeba, no i moczymy. Nie mam pojęcia, jak paluszek długo powinien stać w tej wódce. W ciepłej herbacie to jest około dwudziestu sekund i namaka. Nasz paluszek stoi pięć sekund. Zobaczymy. Dobra, wyciągam. Jeszcze nie spęczniał. Moczymy dalej. Dobra, minęły kolejne sekundy. Paluszek troszkę napęczniał. Jeśli smak nie będzie mi odpowiadał, zanurzę go jeszcze raz w wódce. Of you. So, watching us in next T V. Goodbye. Jarosław się promuje.
Zapraszam na losowanie z Baks Lotka. Bęben maszyny losującej jest pusty, następuje zwolnienie blokady. Przystępujemy do losowania z Baks Lotka.
Wylosowane liczby dzisiaj to
dziewiętnaście,
dwadzieścia osiem,
piętnaście.
Powtórzmy jeszcze raz.
dziewiętnaście,
dwadzieścia osiem,
piętnaście.
Zapraszamy do kupowania więcej kuponów. Już niedługo wygrane będą podane na oficjalnej stronie Królika Zbaksa.
Niech się zryją nam berety, niech się zryją nam berety, niech się zryją nam berety, niech się zryją nam berety.
Bei Tunde ist ein Stunde gefunden. Ich nehme die Schamme zu von. Machst du wieder gemischt einfach. Aber Deutschland ist der Verstanden und der Verstande von Zweien und Dreien.
To jest niesamowite.
Ej, no, on no, no i wiesz, rozkręca się.
Ja pierdolę, ale jak głęboko wniknął w Adolfa.
Nie, no. No.
Wiadomości z przyszłości. Bezpośrednią przyczyną katastrofy samolotu była biegająca po pasie startowym świnia. Świnia uderzyła w koło samolotu, to się urwało i samolot spłonął na miejscu. Zginęło czterystu pasażerów.
Uwaga, liczę do trzech i zamieniamy się w maszynę losującą. Raz, dwa, trzy.
Świąteczne mega rabaty w Biedronce. Wszystkie czekolady trzydzieści procent taniej. Świąteczne mega...
Się pojebane akcje dzieją.
Czyste, tylko trzy dziewięćdziesiąt pięć za kilogram. Tak, tylko trzy dziewięćdziesiąt pięć za kilogram pomidorów. Tylko do niedzieli. Biedronka. Więcej niskich cen na święta.
No to chyba są zjeby genetyczne.
No ja wiem, ale kurwa, ryje banie jak skurwysyn. No to pora na degustację. Bardzo interesujący smak, szczególnie dla alkoholików. Polecam wszystkim ten eksperyment. Z pewnością nie stanie się to waszym ulubionym daniem, aczkolwiek w życiu trzeba spróbować różnych rzeczy i niech to będzie jedna z nich. Do zobaczenia w następnym odcinku.